Yo, siemanko wam wszystkim bardzo serdecznie, ja jestem ziZi i jak widzicie, jest to kolejny odcinek Surgeon Simulator. Jednak się okazało, że Bob żyje, nie wiadomo jakim sposobem. Okazało się, że operowaliśmy nie tego pacjenta, co trzeba. Więc Bob jednak żyje. I zajmijmy się jego nerkami. Ponieważ ostatni pacjent też miał problem z nerkami, ale jego niestety nie uratowaliśmy. Jak on oddycha głośno. Tradycyjnie zegarek spadł. Puść mnie. Puść mnie, puść mnie. Dobra, co tu robiliśmy ostatnio? To są jakieś już nacięcia chyba. Nie, to było pokazane, gdzie mamy naciąć. Czym by go tu... O! O, o, o. Hop, hop, hop. Nie. Hop, hop, hop. Dobra. Nasza Outer Space działa. Ta muzyka tu jest zarąbista. Sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry, no przecież się nie miziam po niczym. Nie widzę, gdzie go dziabam. Przeciąłem to. Dobra, szczykała, szczykała. Musimy wziąć strzykawkę. Lol. No przed chwilą się chowała tam. <gasps> Zaraz nam wypadnie, ja to czuję. Szybko odłóżmy ją. Nie działa. Póki możemy go dziabnąć, to dziabnijmy go, bo... <gasps> Nie, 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 nie. Delikatnie, delikatnie, szybko, szybko. Jest. Uff, dobrze się nie działem. O! Trzymam. Zaś nie trzymam. Kurde, głupia strzykawka. Puść mnie. No co jest z tą strzykawką? No. Chycę ją, tak, jak ją chycę. Stój. O. Dobra. Dobra, dziabnięty, dziabnięty. Spróbujmy to wyciągnąć mu. O ile idzie.
Jakoś to chwycić może. Jeszcze nie idzie. Musimy wziąć jeszcze raz to coś. Skalpel. Spróbujemy dzisiaj spokojnie tą operację załatwić. Nie chcemy żadnych tutaj krzyków, wrzasków. Dobra, zróbmy to normalnie, po prostu nie będziemy tu jakimiś skalpelami się bawić. Gdzie jest moja piła łańcuchowa? Chciałem powiedzieć, nie, moja piłka może. Taka. Nie piłka do kopania, tylko piłka taka zdrobnienie od piły. Nie butelka. Co jest z tym surgeonem? Hyc. Mamy. Sorry, sorry. Dobra, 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 styka, styka. <gasps> Jak ty krwi dużo tracisz! Sorry. Wszystko na bok. Gdzie jest moja strzykawka? Szybko, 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 szybko. Nie, nie trafiłem. Też nie trafiłem. No co jest, no? Bo w żyłę wsadzamy strzykawę. No weź, przestań ginąć, tylko daj się dziabnąć ten twój pulchen ryjek. No. Działa. Pięknie. I zabieramy się dalej z naszą igłą. Się igłą, <laughs> piłką. No, nie mogę przyciąć tego żebra. O, działa. To nam przeszkadza. Wszystko nam przeszkadza. Ja tu spróbujmy teraz to wytargać tu rękami. Jak w ostatnim odcinku, co nam nie pykło. No, złap to! Chyć to za kaganiec. <laughs> Coś tam się poruszyło. Kurde, za bardzo się skupiłem, teraz nic nie gadałem przez dłuższy czas. <laughs> Nie wiem, nie lubię tego momentu. Trzymam to, trzymam, trzymam. Trzymam, trzymam, trzymam. No kurde! Jeżdżę myszką zaś po całym biurku i nic się nie dzieje. Wyrwij mu te jelito grube. Czym je przeciąć by? Może skalpelem trzeba coś zrobić. On ginie. Zauważyłem. On się <laughs> ginie, w sensie, że traci krew. Czemu mu wszędzie wbijamy tą, zawsze na się wszędzie. Zawsze wbijamy mu tą igłę w twarz. Nie wiem. O, nasze skalpele tutaj się sponiewierają. Siostro, jak ktoś wpadnie do brzucha, proszę pomóc wyciągnąć. Trzeba wyciągnąć. No, to trzeba było przeciąć. Takie buty. Dobra, wyrzucamy węża boa. Boa wąż. I wyciągamy wszystko, co nam niepotrzebne. Co to jest? To są jelita. Cienkie jelito. Cienkie. Nie umiem chwycić tego, a powinno być łatwo. Aha, nie możemy jeszcze tego wyciągnąć, ponieważ jest do tego podpięty żołądek. O, trzymasz to jakoś, chłopie? Bo nie wygląda, żebyś coś trzymał. Sorry, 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 sorry. Odciąłem, odciąłem. A dziabniemy go w brzuszek. Zobaczymy, czy to działa. Ej, nie, to trzeba go dziabać. W skórę albo w twarz. Nie możesz go w narządy. Chciałem powiedzieć płciowe, wewnętrzne. Organy to się nazywa. Sorry. Wyciągnijmy może tą wątrobę, jak się da, czy coś. Nie mam pojęcia. Ślimak spadnie, bo to głupio wygląda. O.
Dobra, dobra. Jakoś idzie jeszcze tutaj. Coś przeciw... O, to mi chodziło. Nie konkretnie o to, żeby tutaj to wywalić, te jelito. Ale o to, żeby je tam przeciąć. Fuj, jakie dźwięki. Aż mi ciary przechodzą, jak słyszę takie dźwięki. Op! Dobrze. Musimy wziąć nasze skalpele, one są bardzo dzisiaj potrzebne. Różnego rodzaju skalpele mamy do wyboru, do koloru. I musimy przeciąć teraz coś, czego nie widzę. Nerki, które mają wpięte w siebie słuchawki. O, odczepiłem nerki już tak szybko. Zaledwie 10 minut. Dobra, już, bo traci dużo krwi. Znaczy się mało już jej ma. Tylko 2 litry z 6. <laughs> Więc spoczko. No i kurde, teraz będziemy się męczyć przez te pół godziny, zaś wyciągać te nerki. Fajnie. Mam nerkę! Dobra, mamy nerkę. To nie jest głupie. Mamy tutaj nerę. Nerę złapałem. Teraz tylko tą. Czyli problem ten, co ostatnio. Wiem, że nie należy już tam wsadzać piły, żeby ją podważyć czy coś, bo ostatnio to się nie powiodło. I nie mogę tam wsadzić ręki teraz. Potrzebujemy coś, co ją przepchnie. Nie piłę. Na pewno nie piłę. Skalpel weźmiemy. Ona jest taka malutka. W sensie on, ten skalpel. <laughs> Ona jest taka malutka. Boże. Sorry. Sorry, sorry, sorry. Ojej, kurde, zbugowało mi się to. Jak wszystko w tej grze. No, zaś się dziabłem, no dziabłem się niemożliwe, niemożliwe, że się dziabłem, no pod koniec tego. Nie mogłem się dziabnąć, gdzie jest ta igła taka? No i nice jest. Okej, jesteśmy. Musimy pilnować, żeby igła niebieska znowu na mnie odskoczyła, jak wcześniej. Bierzemy sobie skalpela lala.
Okej, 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 okej. Musimy go dziabnąć. Sorry, sorry, nie tam. Dobra, dobra. Nieźle. Dobrze. Przynajmniej już pamiętamy, jak te jelita szły. Jak to trzeba było przeciąć. Oj, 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 oj. Op. Oj, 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 oj. Chlas go w ryj. Nic mu się nie stało. No przecież... Chyba za mocno go dziabałem. O, nie traci krwi. Musiałem go tyle razy dziabnąć. Hec, hec, hec. Ej, ej, ej. Dobra, straciliśmy już naszego pana węża. Piła nie będzie nam potrzebna. Puść tą tackę. Po co na tacy to nam dali? Jeszcze z serwetką taką, żeby nie pochlapać. Krwią. Dobra, o, przeciąłem za pierwszym razem. Pięknie. Tutaj też może pyknie. Pięknie. Pięknie. Poczekaj, jak ci skóra rozmięknie. Fuj, Bob, coś ty jadł, jak to wszystko, te ciary mi przechodzą od tego. Musimy zrobić tak, żeby nie powtarzać już tego momentu. No i fajnie. Nie damy rady wyciągnąć żołądka. Podjechał pod tą ściankę. Jego nigdy się nie da wyciągnąć. O, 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 chwyciłem go jakoś. I teraz spróbujemy te nerki mu wyciąć. W sensie najpierw wyciągniemy prawą, ale tu jest jeszcze wątroba. W sensie, znaczy no, jego prawą po naszej lewej.
Ach, ta cisza. No i po 3 minutach operacji jesteśmy już przy nerkach. Dobrze. Oj, trochę nie trafiłem. Teraz też. Też, przez przypadek. Sorry, sorry, sorry. Bob, Bob. Jest, jest, mamy nerę. Tą też już odhaczymy, jak już jesteśmy. Ej, ej, ej. Pani Nero. No właśnie. Teraz cię dziabnę trochę, dobra? Nie pogniewasz się? Szybko, szybko, szybko. W żyłę. Spróbujmy tą <laughs> jego prawą nerę wyciągnąć pierwszą. O, chyba ją zahaczyłem palcem, o ile mi się wydaje. Auć. Chyba jednak musimy ją czymś podhaczyć. Czym by ty ją podhaczyć? Ołówkiem. Nie całym kubkiem. Tu jest długopis, będzie łatwiej. No i uciekły nam wszystkie narzędzia. Może tu są jakieś ołówki jeszcze. O, tu sobie są. Jest ołówek. Przesuńcie się, proszę. Hop. Ej, no. Och, mam ołówek. <laughs> Nie, tylko nie w to miejsce, no. O. Zobaczmy, czy może jeszcze troszkę do środka. Jeszcze nie widziałem, żeby ktoś w tej grze chyba robił ołówkiem, podhaczał. Dobra. Ołówek się chyba najbardziej przydał dzisiaj. Mam tą nerkę, patrzcie. Jeb nerka. No i teraz tamtej nie wyciągniemy chyba. A jak jej nie wyciągniemy, to wiemy, co nam się przyda. I już nam się to przyda, nie będziemy marnować czasu. Panie ołówku, od dzisiaj jesteś moim narzędziem numer 2, ponieważ narzędziem numer 1 jest pani Piła, którą nazwiemy Marleną. A ołówek będzie, to będzie pan Stefan. O, ołówek Stefan. Dobrze, Stefciu, dzięki. Sorry, nie... No i co ty robisz, Stefan?
Głupia nerka. <laughs> Mam czerwonego palucha. Nera, nera, wyciągam nerę. Stefan, jak ciebie też nie wyciągnę, to będzie lipa. A. Spróbujmy cię podważyć. Hop. Jeszcze troszkę. Niech ten ołówek strzela ładnie. Umiejętnie przesuwamy nerkę ołówkiem. O, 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 o. No i zaś tam się wkulała chyba. Nie kulaj się dalej, nie kulaj się dalej, pani Nero. Mam cię. Teraz spróbujmy tylko te nerki wsadzić w odpowiednie miejsce. Jeden. Co jest? Czemu nerki nie chcą się... Może trzeba je tam trochę przesunąć bardziej? Nie, już wiem, czym tkwi problem. Tu jest jeszcze pozostałości z żołądka. Idzie to jakoś wyciągnąć? No i fajnie. Teraz zaś będziemy się męczyć. Stefan, daj się chwycić. Aha, nie używałem tego palca wskazującego. Ej, no Stefan! Nie bądź taki. Może Stefan ma łaskotki i wyskoczy zaraz. Nie mam planu. Nie mam planu, jak to zrobić. Nie wiem, może wystarczy te nerki przesunąć czy coś. Przesuńmy je zatem. O lol. A ja się męczę.
Dobrze, a więc następna operacja mózgu. To już tylko w następnym odcinku, czyli w odcinku czwartym. O, jaki podobny czas mieliśmy tego. Transplantacji tego i tego. Kilka sekund. W następnym odcinku zrobimy transplantację mózgu, ale tu jest jeszcze druga strona operacji. Tu są w ambulansie. Panie Ołówku, proszę. O, ktoś dzwoni. Tak, słucham. Co, dzwoni, a teraz się nie odzywasz, nie? To nie. To wal się. Po co mi taki sprzęt w ogóle cały? Nie. Nie tak na pewno. Dobra, jesteśmy. Komputera niestety nie idzie wywalić. Wiesz, co ci powiem, komputerze? Nie. Peace. Więc pokój wam wszystkim i do zobaczenia w następnym odcinku. Więc trzymajcie się, cześć.